Młody człowiek, młode dziecko nie jest waszym dzieckiem, które wy musicie wychować. To jest najgorsze słowo. Jeszcze wykształcić do tego dodajmy i nie. Młode dziecko to jest istota, której wy macie pomóc się rozwijać. To po to ono przychodzi na świat. A nie, że wy go macie wykształcać, tylko wy go macie ułatwić drogę do tego, żeby on rozwinął to, co już w nim widać. I teraz uwaga, jeżeli wasze dziecko ma same jedynki z matematyki, z polskiego, z niemieckiego, rosyjskiego i ukraińskiego, to nie kaleczcie tego dziecka i nie każcie mu się tego uczyć. Zapytajcie się go, a co cię interesuje? Co tam czujesz, że ci dobrze idzie? Jest facet, on chętniej pomoże kumplowi w przeprowadzce, niż swojemu synowi zrozumieć swój kierunek w życiu. Znam takie osoby. On przychodzi do domu i on krzyczy na swoje dziecko, ty jesteś głupi, ty tego nie rozumiesz. Mówię, ty swojemu dziecku teraz pocisnąłeś, a kumplowi, któremu powinieneś pocisnąć, to ty mu idziesz pomóc. Ty w ogóle odwróciłeś to w ogóle do góry nogami, stary. Niech kumpel trochę zrzuci sadełka i niech przestanie chipsy żreć i se sam kanapę przesunie. A dziecku spróbuj pokazać coś, a nie go tłamsisz i co? Niskie poczucie własnej wartości, brak pewności siebie, nie będzie walczył i utrudnia mu się wyjście z tej pierwszej klasy, nazwijmy to. Więc jeżeli podchodzicie na razie, mówię do tych osób, które mają dzieci, do dzieci na zasadzie, że no przecież trzeba chodzić do szkoły, bo Ministerstwo Edukacji się obrazi. Musisz mieć piątkę, szóstkę najlepiej, bo co sąsiad powie? Siódemkę, niech wymyślą siódemki. Nie.